Niemcy mogły mieć najpotężniejszą armię świata, ale miały też wroga, który niszczył je od środka. Nie był to żaden aliant, to byli niemieccy naukowcy i robotnicy, którzy celowo sabotowali produkcję broni. W zakładach produkujących amunicję i silniki samolotów zdarzały się przypadkowe wypadki. Części psuły się tuż po wyjeździe z fabryki, bomby nie eksplodowały, a samoloty spadały zaraz po starcie. Wielu z tych sabotażystów ryzykowało życie. Groziła im natychmiastowa egzekucja, a jednak robili to, bo wiedzieli, że każdy uszkodzony czołg czy bomba to krok bliżej do końca wojny. I choć historia rzadko o nich wspomina, to właśnie oni, ci anonimowi bohaterowie, spowolnili machinę wojenną Hitlera. To tylko jeden z fatalnych błędów, które sprawiły, że Niemcy przegrały II wojnę światową. Chcesz poznać kolejne? Sprawdź przypięty film.